Cześć, ja jestem Shin i witam was w kolejnym odcinku z gry Shogun dwa Total War.
ご命じください。
Z tego co pamiętam, po ostatnim odcinku zrobiliśmy tak, że przyciągnęliśmy turę.
ご命令でしょうか。いつでも戦えますぞ。
Przyciągnęliśmy turę i...
殿に従います。待ち伏せじゃ。
Przepraszam, że tak się zlogowałem, ale już właśnie przyciągnęliśmy turę i mieliśmy ją po prostu teraz zakończyć, prawda? Z tego co widzę, to tak jest. O, tylko sobie jeszcze szybko dyplomację się, się upewnię. Oni raczej nie chcą, prawda? Prawda. No to kończymy turę.
殿、次のご命令はいかに。
Co to się tam odwaliło? Je- Jezu, szybciej. No nie! Mój ninja. Jezu, te tury to po prostu tragedia, co nie? To jest ciekawe, że boty są tak zaprogramowane, żeby strasznie cisnęły we floty. Znaczy dzięki flotom można właśnie bardzo szybko robić ten, e, transporty. A, uwięziona, czyli powróci, no to dobra, to nie kupuję nowego. Dobra, mamy już ten zbadany w końcu.
お仕えします。
Ty już tutaj dołącz do nich. No szybko, szybko.
殿、ご命令を。
Dobra. Już jakaś tam obrona jest.
どうぞご命令を。
Mm, wy standardzik.
直ち。
Znaczy standardzik, no po prostu idźcie.
どうぞご命令を。速やかに進め。
Ty poczekam, aż mi się jednostki zregenerują i dopiero wtedy pójdę na, na kolejny zamek. Aczkolwiek wolałbym, żeby on z niego wyszedł. Nie chciałbym, żeby te, te dodatkowe były po jego stronie. Jakiś za to inny oddział, jakiś taki sabotujący. Mógłbym go tak ładnie od flanki, ale odpuszczę to sobie. O, teraz już przyjaźń, ale umowy dalej nie chcą.
Ty dbaj o miasto. Ninja mi tu padł, ale ty spróbuj go pomścić.
はい、
Naprawdę nie doszedłeś?
ご中心申し上げます。
Gościu! To dosłownie... Ja pierdzielę. Wow! Co ten zrobił? Patrzcie, przyjął prawie całego żółtego. No i dobra, niech sobie przyjmuje ten blok yy, wschodni. Tylko on później może chcieć mnie zaatakować. dwanaście tur, okej. Czy ja już mam dostarczoną żywność? Tak, już mam dostarczoną żywność. A, tylko nie widzę ile. Przez ten mój głupi znacznik Nvidii. Hmm, dobra, tutaj ulepszymy sobie w końcu te drogi.
ご命令を。いざ進軍。
Zakończmy turę. Nie ma co przedłużać. Zaraz zaczniemy flotę jakąś tworzyć. No, flotę, co ja, armię. Tak jak mówiłem, to sześćdziesiątego roku głównie idę w rozwój, ale jak nie mam na co za bardzo hajsu wydawać, no to oczywiście będę go wydawać na jednostki. Hm. Boję się, że te, te, ten fioletowy jednak mnie zdradzi. Znaczy, poniekąd cieszyłbym się, bo i tak muszę go zaatakować, ale... O, zdatę. Znaczy pewnie tak. Atakują ten przyjął jeden i dlatego. On po prostu nie ma już portu. Inni też zbytnio nie mają portów. Słabo.
お命じください。速やかに進め。ご命令でしょうか。速やかに進め。
Dobra.
あは。
dwadzieścia procent to nie. Jezu, kiedy ty zdobędziesz w końcu ten awans? O, wypuszczona agenda, nice.
殿、次なるお呼びでしょうか。
Idź na zemstę.
御意に。
Mm, tutaj jak jednostki? Ja już się prawie całe zregenerowały. Tutaj tylko ten jedynie. Hm. Dobra, najpierw to sobie rozbudujemy. Tutaj w ogóle co jest? Twierd-, twierdza. To mi odpowiada. Nie wiem, kurczę, czy nie zrobić takiego myku, że wezmę sobie tych dwóch, jednego generała. Pójdę sobie na to. Znaczy nie, nie, bo już tutaj jestem blisko, ale mimo wszystko hmm, mogę, nie, będą pojedynczo się robić, cholera. To weź jednych samurajskich łuczników.
ご命示ください。
Albo nie, bo kurczę, muszę mieć właśnie to wsparcie. Znaczy samurajskich łuczników niech i tak zrobi. Zakończmy turę. O, w sumie no i to dobrze, mimo wszystko, że tam nie poszliśmy. Matsuda. Co on tak w kółko chodzi? On chyba się na kogoś czai. Ale spoko, bo on mi odsłania teren. Otrzymano misję. Osłab morale należącej do rodu Uesugi. Chętnie spróbuję to zrobić.
殿。殿、住処を探し。
どうぞご、いつでも次のご命令を。ご命示ください。
No jeszcze wy musicie dojść.
速やかに進め。
Ale wami też zrobimy inny myczek chyba. O ile się da. Nie, nie da się.
直ちに。
To po prostu tam, jakby tam dojdziecie sobie.
拙者にご命令を。
E, ninja, niech sobie podejdzie.
ご命じ参ります。殿。お任せ。
Dalej.
さらなるご指示を。
O kurczę, typiarz ma...
拙者にご命令を。
殿、ご命令を。
Nie no, drogo strasznie.
人は殿、何かお役に立てることは。
O. Ale on też tutaj nie ma na razie żadnych szans.
道具を。
No nie! Nie chciałem w kółko.
公務にござりますか。
Jezu, nigdy nie zdobyłem tego doświadczenia. Zobaczycie, że on zginie, za, zginie zanim to dostanie doświadczenie. Hmm. Tutaj to. Myślę nad zwerbowaniem jeszcze jednej Mangumeli, ale chyba sobie odpuszczę. Kurczę, nie wiem. Dobra, rób. A ja tutaj mam dwóch generałów? Tak. Dobra. No i co? Chcesz ten układzik?
So my
No to spadaj. dziesięć tur, finanse ładne. Skończmy tura. No i, no i mój ninja padł. Pewnie teraz jest stracony. Ja to mam pecha normalnie. Ale dobra, jeszcze raz spróbujemy z nowym ninją, który mam nadzieję będzie lepszy. Strasznie długie te tury. No nie, uwięziono. No to ma farta. Kolejny generał. Hmm. Dobra. Jakby to darmowa konnica.
Znaczy no niech idzie sobie gdzieś tam na górę.
ご用です。敵を待ち受けるぞ。
Eee,
お命じください。
tutaj ty idź. Wiedziałem, że tak będzie. Eee, mogę jednego tego i tego poświęcić. Was wezmę i tutaj... A nie, czekajcie, co ja robię? Tak. I tutaj może być Mangomela.
他に何もないのです。我が刀は殿のもの。
Okej. Mm, to zrobię sobie jeszcze jednego tego.
殿、ご用でございますか。
光栄に存じます。
Czekajcie, jakie ja mam armii, okej.
御意のさらに、は、さらに、お力添え、からますよ。
Zmniejsz morale armii. Nieudana próba.
お使いします。
Dobra, pójdźcie przodem.
遅れぬように。目的地に到達。
Mm.
はい、殿様。
A właśnie, ty. O!
あくまでもごな、列車にご命令を。
Najsik. I w końcu mamy awans. Się na zamach plus przebiegłości, ok. I na początku sobie chciałem go robić nadzorowanie miast, ale chyba zrobię go właśnie... Ee, przekupiciela takiego. Dobra. To sobie kupimy drugiego Mycuka i go będziemy robić na takiego, co będzie pilnować miast. Kończymy turę. Ha. Ha. Jeszcze go załatwiłem.
To jest dalej śmieszne, że zarazem jesteśmy wrogami, jak i sprzymierzeńcami. Co jest? Zbugował się chyba. W sumie nie oglądałem tego za często. W sumie chyba nawet nigdy nie, nie oglądałem. To przeklikiwałem zawsze. A, tylko tyle. Stracono w ogóle, ja go zabiłem. O, kolejny syn. Ej, ale dobry. Dobrze mi idzie w ogóle ten, ten, to rozdanie.
ご命令をお待ち申し上げます。
Mm, zejdźcie jakby na bok.
さらなるご命令は。
Żeby oni sobie mogli pierwsi iść.
世は満足じゃ。ご命令を お待ち申し上げます。
I wy jakby będziecie jego plecami.
殿、次のご命令はいかに。たとえ、いかように先を
sześćdziesiąt jeden procent, sześćdziesiąt trzy procent. No i najsik ma, mam zrobioną misję. O i <laughs> wypuszczono znowu agenta. Ten ninja to jest taki farciarz. Biegnij tutaj.
ご命令を、さらなるご指示を。
No biegnij, nie przejmuj się nim.
参 ります。瞑想しております。
Osady nie mogę przekupić moją hajsu, ale i tak nie miałbym prawie szans.
どうぞご命令を。
E, a co? E, co wchodzi w skład? O, tutaj będzie pisać. E, generowany garnizon jednostki, świta samurajska, tylko on? A tutaj pisze, że są trzy.
どうぞご命。取り囲め。
A, no to nie. Czy dam jakby kontynuuję oblężenie? Ale jakby nie pali mi się...
拙者が掟だ。上様、まだ任務の途中です。
Nie osadę. Armię.
誠に結構。
奇襲をかけましょうぞ。
Dobra, najsik. Jeszcze tych spróbujemy. A, to jest daimyo, no to ty, te, tego nie przekupimy.
殿、ご用でございますか。
To nie dosięgnie. Hmm. Chodź na razie jako nadzorca armii.
させましょう。
何用じゃ。
No a teraz? Dalej nie chcę. A jak gdzieś wysyłałem...
ご用ですか。
O, chodź.
進みます。
Zakończmy tą turę.
この場で休め。
Tak myślałem. Po prostu odwrót.
移動が済みました。
No tragedia z tymi turami, no ja nawet nie wiem co mówić. Może następnym razem... Nie, no nie mogę włączyć... Bo mimo, że... Ja bym wyłączał specjalnie te, te właśnie... Że...
Master, one of our
Cicho bądź. Ten rozpad... O. Mm. Włączałbym, żeby po prostu omijało te animacje, co boty robią, jak ja kończę turę. Ale właśnie jak mam z kimś wojnę... Aha, super. Ja mam z nimi wojnę, a zarazem jest moim sprzymierzeńcem, tak samo jak ci obok. A teraz nie wiem, czy ja chcę go na pewno wysyłać, czy ja nie chcę go mieć tutaj gdzieś w obronie, co nie?
ご 用です
Bo ja nie wiem, co mu w ogóle odwali.
次はいかがいたしましょう。
Z góry on nie może przejść, także na razie mam tą luźną gumę, ale tutaj werbunek. Hmm, to sobie odpuszczę w takim razie. Na pewno giełdę ryżową sobie jeszcze zrobimy. No, spróbuj mu Metsukę aresztować, nieudane, okej.
殿。
Okay. Spróbuj nawrócić. Nice.
休息します。
Najsik totalny. Dobra.
何用じゃ。敵を血祭りにあげましょうぞ。
On się wycofał, tak jak myślałem.
命令をお待ち申し上げ。
I teraz patrzcie na to I Q dwieście.
ここは我慢比べじゃ。
Szybki zapis. E, nie kontynuuj, Boże, będę się mylić.
殿を守るために
Automatyczno. Nie straciłem nikogo i tak ma być.
命にかけて。
Pokojowa okupacja. A, jeszcze was mogę od razu dać do środka.
いつでも戦えますぞ。
Być muszę pamiętać, żeby później ich ten wymienić.
お命じください。
Mm.
それはいささか無 謀か。
A, nie mogę, cholera. No dobra, no po prostu trochę wyginą.
お使いします。お命じください。
No dobra. Jeszcze w sumie tą armię tak naprawdę mogę tutaj przesunąć.
殿の者、さらなるご命令は。
O, sy-, sy ma pełnoletność.
殿に従い、待ち伏せいたします。
No to nie, niezła będzie gromadka. Ale ile ja mam w ogóle generałów? Ja w ogóle zaczę-, zapomniałem coś robić. Rodzina i rada. Um, finanse mam, budownictwo mam. Um, zaopatrzenia czy wojny? Zaopatrzenia. Dobra. Mam też strasznie lo-, lojalnych ludzi. czternaście lat ma. Skubaniec. Ale dobra, ja tutaj zapisuję sobie. Hojo sześć, ok. I dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw oczywiście łapkę w górę, a jeżeli chcesz więcej, zachęcam do subskrypcji. Dzięki, cześć!